Ja Grudziądz pokochałem i kocham nadal. To jest moje kochane miasto. I jak gdzieś wyjeżdżałem, to się bardzo cieszyłem, że e, słyszą w Polsce, a nawet i w świecie, że pochodzę z Olimpii Grudziądz, że jestem z Grudziądza.
Mało kto wie, że pierwszą aktywnością sportową Ryszarda Szczepańskiego była piłka nożna. Jednak życie pociągnęło go w inną sportową stronę. Gdy jako młody chłopak na początku lat pięćdziesiątych wygrał bieg na tysiąc pięćset metrów w mistrzostwach miasta, lekka atletyka stała się jego największą miłością. Biegacz średnio- i długodystansowy, wicemistrz Polski seniorów, mistrz Polski juniorów, trener mistrza olimpijskiego Bronisława Malinowskiego, działacz sportowy i społeczny.
Pan Ryszard Szczepański to grudziądzanin z krwi i kości, to człowiek, który urodził się w Grudziądzu, wychował się na grudziądzkim podwórku, to tutaj uczęszczał do szkół, ale myślę, że to, co jest najważniejsze, to poczuł właśnie w Grudziądzu pasję do sportu, można powiedzieć miłość. Całe życie związał z naszym miastem, reprezentował barwy naszego klubu G K S Olimpia na arenach międzynarodowych, ale to, co jest najważniejsze, zaszczepił miłość do sportu i wychował wiele pokoleń młodych grudziądzkich sportowców. Dla pana Ryszarda Szczepańskiego sport to nie tylko areny, medale, ale także hart ducha, systematyczność i wytrwałość, za co bardzo go cenię.
Z Grudziądzem związany przez całe sportowe życie, tu był zawodnikiem, trenerem i prezesem klubu Olimpia.
Mówiąc o Ryszardzie, no to jest zadanie niezwykle, niezwykle trudne, bo to jest człowiek instytucja. Po pierwsze, wychowanie, wychowywanie zawodników i uzyskiwanie rezultatów sportowych, które myślę, że Państwo znacie te najważniejsze rezultaty sportowe, o tym nie będę mówił. To jest nieustanny trening głowy, tak naprawdę głowy, przyzwyczajenia do dyscypliny, do właściwego odżywiania, do sumiennej, ale i rozumnej pracy. To jest szkoła, szkoła przez kilka lat. Taka szkoła, która potem po zakończeniu sportu się przy, przydaje w życiu zawodowym. Nie zawsze tak było, że tu w tym miejscu byłem w garniturze i z krawatem. Ja zawdzięczam Ryszardowi prawie wszystko. Prawie wszystko, bo przyjechałem ze wsi, z Rulewa, właściwe, właściwe odżywianie, właściwy trening, regeneracja sił. Potem były problemy natury medycznej, no nie tylko moje, praktycznie każdy, kto tam ćwiczył na takim wysokim poziomie, to od czasu do czasu co, jakieś medyczne problemy mu się zdarzały. Także to była szkoła życia. Ja za tą szkołę życia Ryszardowi dziękowałem zawsze i dzisiaj też dziękuję.
Do trenera Szczepańskiego trafiłam w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Po prostu mieszkałam w Rulewie. Moim ideałem był Bronek. Trener Szczepański zaopiekował się mną, gdyż dojeżdżałam z Rulewa do Warlubia autobusem i do Rulewa pieszo chodziłam. I trener postanowił, żebym zamieszkała z jego rodzinką u niego. I tak się stałam jego członkiem rodziny. Ryszard Szczepański był bardzo dobrym trenerem, wyrozumiałym dla nas, dużo nam pomagał. Osiągnęliśmy bardzo duże wyniki na, li-, na ligach, na Spartakiadzie Młodzieży, Mistrzostwo Polski, Wicemistrzostwo Polski.
Był i jest człowiekiem oddanym, twórczym, kreatywnym, pracowitym, zdyscyplinowanym, systematycznym. Na pewno pracowity, konsekwentny, dążący do celu. On jak postawi sobie zadanie, to nie ma opcji, aby go nie zrealizował. Rysio jest już taki, jak postawi na to, że trzeba pomóc komuś, to zrobi wszystko, żeby takiej pomocy udzielić.
No starałem się, jakby powiedzieć, być ojcem dla tych wszystkich zawodników, czy żeby coś w życiu z nich było, nie tylko sport, ale utrzymałem, uczyłem ich systematyczności, życzliwości w stosunku do siebie, koleżeńscy, żeby byli. W sporcie powinna być i musi tak być. Szkoła podstawowa, szkoła średnia, jakby powiedzieć, po tej drabince, po tych szczeblach tak iść i dopiero mogą być studia. To nie można pominąć jakiegoś okresu.